No przede wszystkim dużo emocji na koniec, myślę niepotrzebnych zupełnie. Sędziowie wprowadzili strasznie nerwową atmosferę. Nawet ten czas doliczony, przedłużony o dwie minuty nie pomógł. Z samego przebiegu gry uważam, że zagraliśmy na pewno bardzo ambitnie, bardzo z wolą zwycięstwa. Nie chcieliśmy tutaj remisu i to było widać. Dużo faz przejściowych w tym meczu, dużo takich dobrych fragmentów, dużo słabszych. Martwią łatwo stracone bramki. Nie wiem, czy rzut karny był, czy nie. Najprawdopodobniej był przed szesnastką, ale to, to mówię, to nie, nie ja sędziuję, więc jakby trochę problem i szkoda, bo w tych dobrych momentach właśnie traciliśmy bramki, bo wydawało się, że w pierwszej połowie do tej bramki straconej to my mieliśmy inicjatywę. Wydawało się, że, że zupełnie to dobrze wygląda. Tracimy bramkę, znowu na początku meczu odrabiamy. Pocieszające było to, że dwa razy odrobiliśmy, gdzie wiadomo, jakie problemy mamy ze zdobywaniem bramek. Więc to, to jest z pozytywów, na pewno z negatywów to, jak, jak łatwo przede wszystkim Marcel Zylla wchodził w naszą linię obrony. To jest po prostu zatrważające, że nie potrafimy przerwać faulem gdzieś wcześniej, nawet jeżeli taka jest potrzeba, przerywamy gdzieś przed polem karnym, sędzia zakwalifikował to jako karny. No i to jest jakby największy problem. Oczywiście doliczony czas gry. Nie wiem, też mój zespół twierdzi, że był faulowany nasz zawodnik, który stoi w strefie, ale sędzia nie gwizdże, potem idealny strzał i przegrywamy trzy dwa. Musimy wracać do, do Elbląga bez punktów, ale na pewno, na pewno taki pozytywny mecz w naszym wykonaniu, jeżeli chodzi o przede wszystkim walkę do ostatniej minuty o zwycięstwo.
Eee, witam wszystkich. Przede wszystkim e, jak szedłem na konferencję, nasunęła mi się taka myśl, że kibice dopingowali nas, nie poddawaj się, ukochana ma. No i tak naprawdę do końca meczu się nie poddaliśmy, walczyliśmy o to zwycięstwo. E, graliśmy według naszych, naszych reguł i, i, i to zaprocentowało, zaprocentowało strzeloną bramką na trzy dwa. W piłce nożnej często jest tak, że w jednym meczu los zabiera, w drugim oddaje. E, natomiast e, dzi-, dzisiejszą wolą, wolą walki, wolą zwycięstwa tak naprawdę pokonaliśmy Elbląg. W naszej grze było sporo dobrych momentów, sporo też, sporo też gorszych, nad którymi musimy jeszcze, jeszcze popracować. Natomiast, natomiast bardzo dużo pozytywów i gratuluję moim, moim zawodnikom. Myślę, że w tak krótkim czasie stworzyliśmy zespół, który, który idzie w jednym kierunku, który jeden za drugiego walczy, który, który wspólnie się cieszy, wspólnie, wspólnie też doświadcza porażki. Także bardzo się cieszę, mam nadzieję i jestem święcie przekonany, że pójdzie to dalej w tym kierunku. I z meczu na mecz będziemy mocniejszym zespołem, trudniejszym do pokonania.